Proszę, pani poseł.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Słuchając państwa posłów, i to zarówno posłów opozycyjnych, jak i posłów koalicji rządzącej, można chyba pokusić się o taką konkluzję, że sztuka zarządzania finansami publicznymi w kryzysie w zasadzie polega na tym, żeby być oszczędnym i szczodrym jednocześnie. I cieszę się, że tu się zgadzamy. To jest na pewno bardzo trudne, ale nam się to udaje. I nawet można tutaj zacytować, jest taka doskonała sztuka, polecam państwu wszystkim Szafera, scenariusz dla trzech aktorów i, i parafrazując słowa jednego z bohaterów, można powiedzieć, że innym nie wychodzi, a nam wychodzi. I taka sprawność rządzących z całą pewnością jest trudna do zniesienia dla opozycji i ona może denerwować. Pewnie dlatego, mimo twardych danych, tych, o których mówił pan minister czy pan poseł Jakub Szulc, mimo ratingów, niskich rentowności naszych obligacji, świetnej opinii o naszym kraju w Europie i na świecie, państwo posłowie z opozycji jakby nie chcą tego zauważyć. I ja rozumiem, że państwo możecie się ze wszystkim nie zgadzać, że pewnie inaczej byście rozłożyli priorytety i to jest oczywiste, tu mamy prawo się różnić. Natomiast nie mówiąc ani jednego dobrego słowa o naszym wspólnym przecież polskim radzeniu sobie z kryzysem, no jakby tracicie państwo wiarygodność i, i, i jakbyście nie chcieli brać udziału w tej debacie e, o budżecie i o finansach publicznych, ale debacie osadzonej w realiach makroekonomicznych. A na pewno warto odnosić się do danych, bo one rzeczywiście opisują świat realny taki, jaki jest, no tylko że muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, musimy dokładnie wiedzieć, co się kryje za liczbami, wielkościami i co te dane znaczą, a po drugie, yy, musimy dbać o to, żeby jednak osadzać je w określonym kontekście. No i o tym przed chwilą mówił pan minister, ale no, naprawdę nie sposób zestawiać bezrobocia z czasu koniunktury gospodarczej na całym świecie no, z bezrobociem w czasie y, największego kryzysu w świecie i spowolnienia polskiej gospodarki. Y, Odmieniacie państwo przez wszystkie przypadki aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu. W zasadzie to, to hasło jest jak taka czarodziejska różdżka i można nawet pomyśleć, że gdyby ten miliard, o którym mówił pan poseł Kowalczyk, minister Rostowski przekazał do powiatowych urzędów pracy, to w ogóle nie byłoby w Polsce spowolnienia, nie byłoby sytuacji, która przecież spowodowana jest tym wszystkim, co dzieje się za granicą. To tak nie działa, panie pośle, to nie jest takie proste. To też tak nie działa. Mówiliśmy już kiedyś o tym, że czym innym jest przeprowadzić szkolenie bezrobotnego, wyciągnąć na jakiś czas z domu, a czym innym zapewnić mu miejsce pracy, a miejsce pracy musi stworzyć przedsiębiorca. W ustawie budżetowej na dwa tysiące trzynasty rok czytamy: w dwa tysiące trzynastym roku w stosunku do bieżącego roku zostanie ponownie zwiększony udział gmin we wpływach z podatku P I T. Łączny udział jednostek samorządu terytorialnego we wpływach z P I T wzrośnie do czterdziestu dziewięciu przecinek dwudziestu siedmiu procent. W przypadku podatku C I T udział J S T pozostanie na poziomie z dwa tysiące dwunastego roku, to jest dwadzieścia dwa przecinek osiemdziesiąt sześć procent. I ten cytat chciałabym zadedykować tym państwu posłom, którzy wchodząc na tę mównicę wielokrotnie mówicie, że subwencja oświatowa jest niewystarczająca. Otóż nie wiedzieć czemu nie, nie dodajecie państwo, że przecież oświata to zadanie własne jednostek samorządu terytorialnego i że to zadanie jest finansowane z dwóch źródeł. Jedno źródło to jest subwencja, a drugie źródło to są dochody własne. I my oba te źródła konsekwentnie zwiększamy. Podczas pierwszego czytania mówiłam już, że subwencja oświatowa w ciągu pięciu lat rządów Platformy Obywatelskiej Polskiego Stronnictwa Ludowego wzrosła o prawie pięćdziesiąt procent. I jest to konsekwencja zapowiedzi premiera z pierwszego expose o wzroście wynagrodzeń. Dzieci ubywa, a subwencja konsekwentnie rośnie. W tej subwencji na dwa tysiące trzynasty rok uwzględniliśmy podwyżkę wynagrodzeń nauczycieli prawie o cztery procent z września dwa tysiące dwunastego roku. Uwzględniliśmy zmianę w strukturze nauczycieli spowodowaną awansem zawodowym i uwzględniliśmy także skutki wzrostu składki rentowej z dwa tysiące dwunastego roku. Co jeszcze mamy w tej subwencji uwzględnić? Dzieci w klasie, których nie ma? No tak nie można. Przez ostatnie pięć lat w sposób także dotąd niespotykany yy, zwiększaliśmy środki finansowe na finansowanie nauki i te nakłady wzrosły o pięćdziesiąt procent. I patrzę tu na profesora, na pana posła Żyżyńskiego, który po mnie będzie mówił i na pewno się odniesie do nauki, więc nawet, panie pośle, jak uwzględnimy skumulowaną inflację z tych wszystkich lat, to i tak to jest wzrost o dwadzieścia pięć procent. Wzrost nakładów na naukę. Naprawdę tak dobrze nauka polska nie była jeszcze nigdy finansowana.
Dziękuję, pani poseł. Takie są dane i to nie są opary absurdu, na, naprawdę. Można dyskutować o sposobach wydatkowania tych środków, o ich podziale, ale nie można zaklinać rzeczywistości i mówić, że tych środków nie ma. I wzrost tych wydatków na edukację, naukę to jest ta szczodrość, o której mówiłam na początku, ale mówiłam też o oszczędzaniu. I to oszczędzanie to między innymi reguła wydatkowa. To jest takie samo ograniczenie się rządu, wędzidło, które rządzący założyli sami na siebie i to z pewnością zasługuje na aprobatę posłów opozycji, a nie na krytykę. Ale państwu w zasadzie no, nie przechodzi wam przez gardło pochwała, chociaż ten rząd czasami na pochwałę przecież zasługuje. Może wynika to z tego, że oszczędzanie... My nigdy chyba nie powiedzieliśmy, panie pośle, że jesteśmy genialni i że wszystko robimy najlepiej. Ale naprawdę wiele rzeczy w tym kraju przez pięć lat udało się nam i mamy wiele sukcesów. I tylko oczekuję takiego e, przyzwoitego potwierdzenia, że no tak, tu wam akurat wyszło. E, być może państwo nie chwalicie nas dlatego, że chyba ani Prawo i Sprawiedliwość, ani Sojusz Lewicy Demokratycznej nie... No, oszczędzanie nie jest dla, dla państwa jakąś szczególną wartością, dlatego też może nie dziwi taka nonszalancja, z jaką na różnych komisjach sejmowych, także na Komisji Finansów Publicznych, mówicie państwo o wydatkach z budżetu. Podczas tych dyskusji słyszeliśmy ostatnio, kiedy S L D chciało przyznać kolejny przywilej emerytalny, słyszeliśmy, że przecież to jest tak niewielka grupa osób, że nie będzie to duże obciążenie dla budżetu. Albo słyszeliśmy też, e, i tu zacytuję, że ściubolimy pieniądze, e, znajdując w planach finansowych niewielkie, niewykorzystane środki, przesuwając je na realizację innych zadań. I e, tym z państwa, którzy uważają, że warto oszczędzać tylko na wielkich liczbach, że warto oszczędzać tylko tam, gdzie są wielkie pieniądze, chciałabym zadedykować taką dewizę Benjamina Franklina, który mówił: strzeżcie się drobnych wydatków. Mała dziurka często jest przyczyną zatonięcia wielkiego statku. I żeby uspokoić Wysoką Izbę, na koniec chcę powiedzieć, że rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego z taką samą odpowiedzialnością i skrupulatnością podchodzi do wydatków zarówno dużych, jak i małych i tylko to, i tylko takie podejście jest gwarancją bezpieczeństwa finansowego Polaków. Dziękuję bardzo.